Dzień dobry wszystkim, z tej strony Patryk Bezznaczka. Widzimy się pierwszy raz, tak więc mówię wszystkim raz jeszcze dzień dobry. Jestem osobą, która w stu procentach albo w dziewięćdziesięciu procentach odpowiada za to, jaki rozmiar bluzy, spodni dresowych lub koszulki wybraliście na siebie w sklepie Bezznaczka mojej marki. Dziś zgodnie z zapowiedzią na Bezznaczka Crew, czyli na grupce, pokażę Wam Double Layered Hoodie, na którą odbędzie się już niebawem drop. Niestety wiatr stanął nam na drodze do szczęścia i nagrywam to już po prostu u siebie w domu. W tle widzicie przebitki Double Layered Hoodie. Zacznijmy sobie od kroju. Ja bym go tutaj złamał, jeżeli chodzi o krój, ja bym złamał go tutaj, dałbym slash pomiędzy oversize a boxy, oversize slash boxy. Za sprawą właśnie ciasnego ściągacza, kiedy podniesiecie ręce, e, robi się z tej bluzy krój boxy i ona mega fajnie wygląda, fajnie się podwija ten ściągacz i w momencie, kiedy macie białą koszulkę, wygląda to mega dobrze. Naprawdę to, co chciałem właśnie uzyskać na tej bluzie, to ten ciasny ściągacz, który fajnie ściąga bluzę, dzięki, za spraw-, dzięki temu po prostu wygląda ona no troszkę inaczej niż każdy oversize. Jesteśmy bardziej przyzwyczajeni, że oversize po prostu musi być mega wielki i taki też może być. Oczywiście i w momencie, kiedy nie będziecie nic robili, kombinowali ze ściągaczem, ta bluza będzie oversize'em. W momencie, kiedy uniesiecie ręce, podciągniecie właśnie, e, tutaj ściągacz w pasie, to zrobi się z niej krój boxy. Jeżeli chodzi o kolor, jest to kolor navy dość fajny. Jeżeli chodzi o polską scenę streetwearu i o marki, które robią bluzy, to powiem Wam szczerze, że chyba nie widziałem jeszcze tego koloru. On jest na tyle fajny, że w różnym oświetleniu zmienia swoją barwę. Dlatego czasami może być naprawdę mega ciemnym kolorem, czasami może być mega jasnym kolorem. Oczywiście tutaj koloryzuję z tym mega jasnym, bo ciemny kolor nigdy nie będzie jasny. Wszystko zależy od tego, jak będzie grało światło. Dużo osób, e, na grupce pisało, od-, miało wiele zastrzeżeń odnośnie kieszeni, że jest ona za wysoka. Ta kieszeń musi taka być. Wynika to z tego względu, że jest to krój oversize, a więc kieszeń musi być troszkę wyższa niż szersza. Gdyby to był krój boxy, to wiadomo, że kieszeń musi być szeroka, niska, żeby po prostu nie zakłócała jakby całego kroju, całego wyglądu. W tym przypadku bluza jest dłuższa, mniej, nie, nie taka szeroka, dlatego kieszeń musi być proporcjonalna właśnie do samego kroju, do samej formy bluzy. E, szycie. Bardzo ważny aspekt. E, tutaj, jak możecie zobaczyć, z zewnętrznej strony nie ma ścieżki dwuigły, jest, e, samo, samo takie, e, surowe łączenie, surowe łączenie poszczególnych elementów bluzy. Wygląda to bardzo fajnie. Bluza wtedy robi się taka puszysta, mięsista. E, nic tak naprawdę nie zakłóca jej wyglądu. E, I tak samo z kapturem, który jest podwójny, bezszwowy, można go obrócić na jedną i na drugą stronę. Po każdej ze stron macie ten szew łączący dwa płaty, dwa płaty kaptura, jednak od pewnego momentu on jest bezszwowy i tak samo dookoła też nie ma szwów. Wygląda to mega minimalistycznie, mega schludnie, mega schludnie. Mnie się bardzo podoba i rzadko kto w ogóle coś takiego robi. Druga strona, jak już wcześniej powiedziałem, jest to double layered hoodie, a więc bluza, podwójna bluza, którą można nosić po prawej, jak i po lewej stronie. Po tej drugiej stronie macie już właśnie surowe szwy, które wyglądają mega fajnie, a także nie ma już e, kieszeni. No, wynika to z tego, że po prostu jest to druga strona, ta lewa, e, którą także możecie sobie nosić i będzie to ta strona reprezentatywna. Wydaje mi się, że to wszystko. Macie przebitki różne. Wytłumaczyłem Wam, jak ta bluza, jak ta bluza wygląda. Bardzo dużo czasu w ogóle poświęciliśmy na jej zaprojektowanie, na jej zrobienie. Mam kilka odszytych wzorów. To, co jest bardzo ważne, to bluza wystąpi w, w dropie, czyli mm, każda osoba, która ją kupi, z tyłu będzie miała wyhaftowany jej unikatowy numer i nikt nigdy więcej takiego numeru nie będzie miał z sezonu pierwszego. Tylko ty, jeżeli uda ci się ją kupić, jeżeli ją ustrzelisz, wydropisz, to tylko ty będziesz miał taki numer. I tyle. Tak więc zapraszam do wzięcia udziału w dropie, który odbędzie się siódmego lutego o godzinie szesnastej. Tak więc co, dzięki bardzo i trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.